Witam was serdecznie, moi drodzy, na nowym filmiku. Zgadza się, nowy filmik, nowy ja, nowy wy, oczywiście nowy odcinek, tak, zgadza się, to nie jest żart, oczywiście przychodzę do was dzisiaj z czymś wspaniałym. To, co dostałem dzisiaj, bo kupione ostatnio było, tak przez internet, oczywiście przez Empik, ale dzisiaj dostałem fizycznie, więc wiadomo, że wam pokażę, a wiecie, że ja z Taylor Swift robiłem kiedyś filmy, tak kiedyś, teraz robię, mimo że ostatnio nie było nowości od niej, oczywiście, to dzisiaj wiecie, że przyszła nowość od niej, antologii, tak, The Tortured, zgadza się, ta edycja, wariant, tak jak na The Tortured, taki nowy album studyjny, obecny, więc wiadomo, że wam pokażę z przodu, z tyłu, tak w środku, pokażę wam płytę CD, pokażę wam wszystko. Tak listy wam podawał nie będę, bo to są prawa autorskie, ale no zresztą wy już widzicie tak listę, zresztą kto słucha, to wie, bo tutaj mają tę wersję, a wiadomo, że gdyby tego filmu nie było, tak, to wiadomo, że on by był albo jutro, albo na pojutrze, bo wiecie, że jest takie rzeczy, robię filmie koniecznie, bo ostatnio były głównie testingi, ale jakieś osobne informacyjne rzeczy też tam były mówione, bo poprzednie filmy macie na YouTube i na Instagramie, to by wiecie, na stronie ich nie ma, na YouTube, na Instagramie są. Dzisiaj na piku Tomino, halo? Rozebrać? No, bo te włosy mi tu pajacują, włosy, nie? Nie chodzi o was, tylko o te włosy, bo te włosy mi tu pajacują, nie? No, ale nie na łóżku, tylko tutaj na głowie, nie? No właśnie, muszą latać, nie? No. Dobra, więc to jest temat filmu, tak, bo ja tu mam te rzeczy wyjęte, tak, też, rozumiem, też rozebrać, tak, na komandzie zrobić, tak? Też zrobić po północy, no. Jak nie włosy na głowie, to włosy tutaj, nie? Właśnie. Ale to nie do was, tylko na te włosy, nie? Nie do wyrobienia. Jeszcze to. No, już po prostu. Bo tu jest właśnie ta rzecz, tak, tu jest ta rzecz, tu jest ta rzecz i tu jest ta rzecz. Aha, bo to jest ta bieżąca rzecz, bo to jest rzecz na bieżąco, bo reszta to wiadomo, kanał, biografia, tak, official cover, duszkowy tła i including, tak, bo to jest informacyjnie, to przypomnieć, a to powiedzieć z bieżących, bo z tą kartką macie posta na stronie, macie na Instagramie, na YouTube i to będzie spokojnie to, co ja muszę z tego dać na YouTube, dzisiaj to ja to dam, set dam, tak, set na to dam, tak, jutro, znaczy nie, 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 jutro, Jezu, jutro jeszcze co innego, a dzisiaj dam to, tak, czyli set na to, tak dam, bo wiecie, że ja set na wydany, tak, wariant Laurel Shore of Life, to ja dam, tak, spokojnie, to ja dam zarówno ten set, tak, ogólny set, wiecie, o jaki mi chodzi, i dam linkowy z tym, linkowy, tak, do tej epki, czyli nie do tej, bo ta będzie dopiero, ta jest w drodze, ta będzie, ją muszę nagrać najpierw i wydać, bo ona jutro będzie nagrana, tak, wtedy ja ją pojutrze wydam, tak, czy dzisiaj jej już nie dostaniecie, jutro jej nie dostaniecie, tak, bo jutro ją będę nagrywać, ale jak ja ją nagram jutro, wtedy ja wydam ten wariant, tak, Away, Their Happy Preorder Now, tak, to Preorder Now, oczywiście, bo materiał na ten wariant jest, to wiecie, tak, bo 6 utworów to wiadomo, nie, ten wariant, nie, czwarty wariant, jak na potem, tak, finalny wariant, czwarty finalny wariant, tu mamy do pokazania Taylor Swift, oczywiście, antologii, tak, to jest temat filmu, tak, to, nasze rzeczy też, ale Ale to jest temat, główny temat filmu jest Taylor Swift, tak, moja idolka. No, wy możecie jej nie lubić tak do końca, ale ja ją cenię sobie, tak lubię, że wiecie, że ja mam też inne płyty od niej, ale dzisiaj wam pokażę tą najnowszą płytę, tak, bo Evermore, winyl Evermore na inny raz, tak, Evermore, z winylem Evermore filmik będzie jutro albo pojutrze, tak, jutro się go postaram zrobić, tak, a dzisiaj jest z antologii, a jutro będzie, czy tam pojutrze z Evermore w winylu, tak, nie, nie CD, tylko winyl, dobrze, a dzisiaj z antologii, dobrze, no. No dobra, zrobię sobie serduszko oczywiście, na to też serduszko, bo moje twórcze to też jest serduszko. Bo na kanale wiecie, że macie filmiki, posty, macie warianty singlowe, utwory albumowe, tak, albumowe, macie warianty, tak, macie single, utwory, tak, wszystko tam macie wydane, tak, wiecie, co macie na YouTubie, From the Vault, Ewolucja, His Creativity, Promyk, o tych erach, o których nie mówię tak na co dzień, o których ja nie mówię, ale o nich wspominam czasem, od czasu do czasu, to one są ważne, też życiowe, więc zachęcam do, bo na YouTubie macie wszystko, co straciłem, co odnowiłem, co macie nowe, wszystko, co macie wydane na YouTubie, to wszystko jest, tam cały mój dorobek, tak, filmikowe ery też są na YouTubie, tak, do streamingu, do zobaczenia, oglądania, do kupienia ich nie ma, do streamingu one są. I to tyle, tak, bo na kanale wszystko macie, posty są, filmiki są, tak, są codzienne, twórcze, kolażowe, wszystko tam jest, twórcze też są, bo głównym tematem kanału są albumy, wiadomo, wszystko jest do słuchania, zachęcam do słuchania, lista ich tak, słuchaczy jest 45, o ile się nie mylę, albo 43, tak, musiałbym zobaczyć, ale obecnie jest bardzo dużo słuchaczy, bardzo mnie to cieszy. Kryształ Życia to ta płyta do końca roku będzie, tak, wiecie, że to będzie płyta o was, tak, Kryształ Życia, prawda, do tej płyty macie biografii, macie link do zimnej herbaty, macie link do streamingu Lutron Wod, teledysku, tak, macie go do albumu wersją, do albumu wersją też jest link w biografii i macie jeszcze do streamingu Videomix, czy jest to filmikowej ery, więc to jest biografia, tak, i kanale. Na kanale jest to, a w biografii jest to pisemnej, też macie Creativity Out Now, Kryształ Życia Available Soon i Zimna Herbata Out Now. To macie w biografii pisemnej i linkowej, jo? A w pisemnej na YouTubie macie to, to i to, ale ogólnie wszystko macie w filmach, tak, i w postach, i w wariantach, nie? I zachęcam do słuchania, dobrze? Bo co do tego, tak to including, bo na to pudełko też, oczywiście na Wodny Brzeg, bo wiecie, że do Wodny Brzeg będzie też pudełko tak kiedyś, ale including będzie na każde pudełko odsłony, tak pryzmat, na pewno ewolucja, tak From the Vault, tak na pewno etapy, tak, więc Lustro From the Vault na pewno, tak, więc na te pudełko, na każde pudełko, na każde pudełko, na płyty nie, bo tutaj było including oczywiście na naklejce, ale tu u mnie na CD nie będzie including, tak nie będzie including, bo including będzie tylko na pudełkach, nie na CD, nie na winylach, nie na singlach, ale będzie na pudełkach, czyli pudełko, że pudełko zawiera to i to, bo tutaj mam CD, nie mam boksu, bo boksu do tej ery nie ma, ale including u mnie na każde pudełko będzie, na każde pudełko, tak, na naklejkę i folię to wiadomo, z informacjami, że to, to i to, ale including zapis będzie na każde pudełko, na każde, i na lód, i na wodny brzeg, tak, i na czysty, na wodne linie, na sztorm, tak, na te ery to już w ogóle nie, więc wiadomo, że na lód no, też będzie including, że pudełko zawiera to, to i to, i to tyle, tak, no.
Bo to jest to, tak, to jest to, bo to ja nagram jutro, tak, dzisiaj tego nie będę, bo dzisiaj nagrywam ten filmik dla was, więc to jest taki prezent ode mnie kolejny, bo wydany wariant Laura of Life macie, tak, bo setek i zarówno postringowy ja dzisiaj dam, tak, bo set z tym, tak, set z tym, czyli i to ze stroną i z notatnika, tak, z notatnika i ze strony, to ja dam też dzisiaj, więc dzisiaj ogólnie trzy posty, tak, trzy posty twórcze, tak, jeden twórczy, drugi twórczy, drugi, trzeci twórczy, a trzy pozostałe to będą typowe posty, codzienne, tak, kolażowe, znaczy kolażowe nie, ale codzienne jakieś tam zrobię, tak, czyli trzy twórcze, dzisiaj na YouTubie też trzy posty twórcze, trzy typowe, wszystko? Dobra. No i oczywiście to ja nagram, taka Wader Happy Preorder Now, tak, Preorder Now, jutro go nagram, pojutrze go wydam, tak, pojutrze oczekujcie tego wariantu finalnego, jak na Wodny Brzeg oczywiście. I do kupienia Official Cover 299, CD winylem, bo za torba, tak, kasetki nie będzie, będzie jakaś folia, CD w środku, takiej w przypadku Taylor Swift, takiej ona ma CD, tak, o takie CD, które wam pokażę teraz, tak, co wam takie CD właśnie mi chodzi do Wodnym Brzeg też, tak, do Lud też, tak, do innych rzeczy też, oczywiście, weź go tam Sehir, ale Preorder Now Kryształ Życia, ale ta płyta też, tak, bo to też się tyczy na to, tak, CD, tak, winyle, tak jak może będzie i CD tak jak ma tutaj Taylor Swift, czyli już tutaj chodzi o nią, tak, tu będzie ona oczywiście, ale u mnie takie CD też będziecie mieć, na dróżkowe tyła tak samo, tak, też CD też, tak jak i folia, tak, tutaj ona ma 34 utwory na spisie, chyba 34, albo 30, tak, 34 chyba, a ja będę miał 10 utworów, bo materiał na dróżkowe tła zawiera 10 utworów, nie, tutaj 6, tak, tam ewolucja 26, tak i tak dalej, i tak dalej. Mogę wymieniać wiekami, a wiecie, o co mi chodzi? No właśnie. Ale wiecie, że poza torba do okładki albumowej tego wariantu też będzie, tak, osobnym razem, tak, bo oferta na tą erę będzie, oferta tak, pudełka nie ma, ale oferta na tą erę będzie, tak, 4 w jednej cenie, tak, CD, winyl, jak folia, 10 utworów, tak, na winylu side, side, side A, side B, 5 tutaj, 5 tutaj i to wszystko. Bo zapis na etykietce, że oficer cover proszę to i to, tak, że ma to i to, to wydam okładkę albo bo tutaj ma inne fotki, bo u mnie będziecie mieć tą fotkę z przodu, tą samą okładkę, bo u Taylor macie inaczej. Oczywiście tutaj macie inne zdjęcie, tutaj macie inne zdjęcie, ale u mnie, tak, u mnie będziecie mieć tutaj okładkę tą samą, co jest tego wariantu, innych też rzeczy też, to też i będziecie mieć tego, tak, tak samo Magic Cover też okładka albo ma z przodu z tyłu, tak, fotkę w środku do płyty, a z przodu z tyłu ta okładka ta sama, tak, ale zapis płyty, tak, tutaj, tak jak materiał saved pokazuje przy okazji, łączę jedno z drugim, no właśnie, to tak, o takie właśnie mi chodzi. U mnie też będzie, że wykonawca, tak, że Bartek, że coś tam, coś tam, tak, że wykonawca, tytuł płyty, tytuł wariantu, tak, że Krystalik, tak, czy ewolucja, tak, One Soon, czy właśnie etapy natury, tak, o to mi chodzi, tak, na dróżkowy to też tak, że officer cover, tak, zapis na wydawnictwa, tak, zapis, nazwa wydawnictwa i cover wydawnictwa. Na oblicze życia też i nazwa wydawnictwa, cover wydawnictwa, tak, i wykonawca, tak, spis utworów, tak, okładka albuma na jakiej folia i to wszystko, bo naklejka z informacjami to wiecie do danej płyty, tak, do tego, do Magic Cover, tak, listę w razie czego i do etapy From the Vault, tak, czysty, rozumiecie, nie? No, dobra, wszystko, tak, no.
To wszystko z tego, tak, jedziemy z tym, tak, z tą płytą, bo ja tu przy okazji pokazałem mniej więcej tę płytę, ale jak ona będzie w środku, jak będzie kilka utworów, to zobaczymy, tak, bo tutaj jest ikonik będzie na pudełkach, tak kiedyś, tak, dzisiaj na Pikotomino, koniecznie, tak, halo, zrobić. Naprawdę na komary dzisiaj, no. Mi co chwilę coś, nie? A nie chodzi o was, nie? No, nie mówię o was, tylko o tych paskudztwach, nie? Muszą co chwilę coś robić, nie? Mi, no. Ale nie wy, tylko tam to, nie? No. A to ja nagram, tak, jutro, bo jutro jak nikogo nie będzie w domu, tak wtedy ja to nagram spokojnie, tak. Czyli dzisiaj tego robił nie będę. Na dzisiaj macie ten wariant Laura Show Live, te posty, co ja dam na YouTube twórcze, to wy już wiecie. No i to tyle, tak, bo musimy lecieć z tym, tak, więc kończymy, tak, bo testing tam z Skittlesów, tak, testing tego batonika, tak, tego Kinder Bueno jajeczka macie na rolkach, macie na YouTubie, ten filmik też będzie na YouTubie, ale to dopiero jutro, tak, bo filmiki na dzisiaj na YouTubie macie, macie też wariant, tak, Laura Show of Life, no i to tyle, tak, no, wszystko, tak, to będzie kiedyś, tak, to do kupienia będzie, do słuchania to macie. Takie CD właśnie mi chodzi, tak, do Duszkowe Tła, Ewolucja, tak, Front Vault, czy lód też, do okładkowych coverów też, do Krystalik też takie CD, tak, oczywiście, takiego Euforium, tak, 5 utworów oczywiście, zapis Front Vault, tak, zapis coveru, no. No dobra, bo co do tego, tak, to zrobię serduszko, zrobię serduszko, bo z antologii, tak, literaturę, tak, kończymy już tą erę, tak, kończymy ją, przechodzimy do tego, dobrze, bo to już wszystko powiedziałem, bo to, co miałem tu wyjęte, wszystko to powiedziałem, bo kanał to macie, biografię to macie, posty te, co będą na YouTubie, to będą, spokojnie, one nie zginą, na Instagramie macie to, co macie, tak, no i tyle, tak, bo poprzednie filmiki na rolkach macie na YouTubie i to wszystko, tak, jedziemy z tym. Bo tutaj właśnie jest, to jest właśnie All Fire in Love and Poetry, w sumie to jest ten sam zapis, co ona dała właśnie tam właśnie w opisie swojego kanału, czy tam jakichś mediów społecznościowych, że właśnie nowy, że połączenie właśnie miłości w poezji, także Available Now, nowy album, tak, czyli ten album, tak, bo to jest wariant na tą płytę, a wiecie, że oficjalną płytą jest inny wariant, tak, czyli The Manuscript, tak, The Black Dog, tak, The Albatros, The Bolter, tak, ja już nie, ja mówię o Taylor, to już nie o sobie, tak, tylko o Taylor mówię, tak, teraz już Taylor jest, dobrze? Czyli będę tu mówić, zaznaczyć osobę, tak, ale wiecie, że głównym tematem tym filmu jest ona, a nie ja, nie? No dobra, bo tutaj jest prawo autorskie, tak, no to wiadomo, Taylor Swift, tak, tutaj ma The Real Name The Anthology, tak, tak, tak samo w przypadku The Black Dog, The Bolter, The Manuscript. Oczywiście ma The Manuscript, tak, jest The Bolter, tak, jest Robin, jest Peter, tak, jest Prophecy, jest Cassandra. Ja tych utworów nie słucham, nie lubię ich za bardzo, ale no mieć mam tą wersję, ponieważ wiecie, że ja lubię kolekcjonować wszystko z Taylor, nawet jak nie słucham tak czegoś, to lubię kolekcjonować wszystkie utwory. A wiecie, że większość albumu tak tej ery to sobie ją cenię, bo większość tej ery słucham. Wszystkiego nie słucham, wszystkiego nie, wszystkiego nie, ale część, większość, tak większość, mam swoich ulubionych tracków, tak ulubionych, pięknych, tak szczerych, uczuciowych, tak życiowych. Zresztą wiecie, że ja słucham Taylor życiowo, tak ja się wzoruję na niej, tak tworzę przy niej, na to też, tak, na to też, na to też. Oczywiście nagrywając, tworząc, pisząc, to się wzoruję na niej, tak. To jest, wiecie, że to jest on na pierwszym miejscu i ta era też tak samo, ta era też pokazuje mi życie, tak. Wasze może też, twoje może tak, ale może, moje też, bo jak ja słucham tej ery, wtedy ja się leczę też tak mniej więcej. No i tutaj jest to, tak, no.
No tutaj właśnie jest The Bad Anthology, tak, to jest Stereo Sift, to jest oczywiście tutaj jedna płytka, tak, to jest jedna płyta. U mnie takie płyty CD, takie płytki właśnie mi chodzi też, tak, o takie płytki mi chodzi właśnie. Bo książki utworów do utworów też będą, tak, no, u mnie, tak, u mnie, bo ja mówię o niej, ale u mnie książki utworów też będą, że album ma te i te utwory i takie książki właśnie u mnie też będziecie mieć. Na single nie, na utwory nie coverowe, ale na albumy studyjne, wariantowe już książki utworów będą u mnie, tak, takie płyty, takie książeczki, takie płyty, tak, u mnie. Na luz też, ale na... To musisz, nie? Musisz, halo! Do komarów, nago! Do dżungli wysyłać północy! No. Ale to nie do was, nie? Bo mi się to odczepiło, nie? No. O matko święta, co chwilę coś, ja nie z wami, nie? No. Jak nie wosy, to to. No. Więc tutaj, bo to jest właśnie, bo wiecie, że na jednej CD jest to, a na drugiej jest to, czyli dysk 1, dysk 2, nie? A tutaj książkę utworów, to właśnie jest to, tak, tutaj jest, no ja nie zdążę wam pokazać książki utworów, więc mniejsza o to, bo tutaj właśnie jest to, tak, a to jest jakiś zapis, tak, a książkę utworów to wiadomo, tak, bo książkę utworów to wiadomo, że ja wam pokażę to, co muszę, tak, a nie to, co koniecznie, tak, ale zobaczcie, o, zobaczcie, Down Bad, o właśnie, Down Bad, tutaj jest Fortnite, prawda, Fortnite, najlepszy utwór, najbardziej życiowy, My Boys, tak, tutaj właśnie jest, tutaj jest jeszcze na przykład właśnie, to wam pokazałem, nie, tu jest, o, Florida, o, nie lubię tego utworu, ale jest na tej erze to jest, tak, Gucci Sin, najlepszy utwór, że wiecie, że to era jest bardzo fajna, tak, życiowa, tak, widzicie, że wszystko jest fajnie, bo to są te utwory właśnie na antologii już, nie? Te, co są też na wariantach osobnych, oczywiście na innych wariantach, ale tutaj jest całość, tak, bo to jest jakby rozszerzona edycja deluxe, tak, The Tortured, rozszerzona edycja, tak, rozszerzona era, tak, są też akustyczne wersje The Fortnite, tak, Down Bad, tak, na pewno Gucci Sin, tak, ja ich nie słuchałem jeszcze. O, tu są właśnie, to są właśnie akustyczne wersje, nie? Tutaj jest Stereo Sift oczywiście, zrobię serduszko. Jak na uwinięcie się szybko z tą płytą, to pokazuję, bo to pokazuję wam to oczywiście, tak, tutaj jest, tak, oczywiście. No i to wszystko, tak, no. Bo kto ma tą płytę, to ma, tak, ja ją dostałem dzisiaj, tak, fizycznie, więc będę ją słuchał, tak. Ja tą książkę sobie włożę już po odcinku, tak, to wszystko z tego filmu, tak, pokazałem wam, tak, to było. Cieszę się, że mam, dziękuję bardzo.